Siemanko, kolejna i chyba ostatnia, a raczej to ostatnia będzie część z tej budowy filmu. To chyba czwarta będzie. Po prawej stronie widzimy plac skończony. Znaczy plac skończony, nie jest skończony, bo tu jeszcze jest kontynuacja, ale do linii bramy można powiedzieć jest całe z kostki, o, w ten sposób, bo tam jeszcze daleko, tam w rogu widać u góry białe płyty jeszcze nie są skończone. Chodzi tutaj o podjazd. Podjazd jest do bramy zrobiony. Tutaj go cięliśmy na równo wzdłuż murków, które są tutaj wystawione, wypuszczone. I wstawiamy odwodnienie liniowe. Odwodnienie liniowe z tego względu, że od lewej strony od ulicy do bramy jest pad i od garażu do bramy też jest pad. Tu się spadki łączą, dwa. Tak po prostu, żeby nie ciągnąć na siłę do ulicy, bo z tego by nic nie wyszło. Żeby nie łamać podwórka na lewo i prawo, nie robić jakichś wierzchołków, to jest właśnie tak zrobione. Odwodnieniem liniowym załatwione i zawsze w bramie to robimy, przeważnie w bramie tak robimy właśnie, żeby w ten sposób to rozwiązać. Wtedy jakoś to wygląda, jest pod bramą, nie straszy, nie ma podwórka połamanego spadami. I tutaj ciśniemy dalej. Zrywamy to wszystko, całą górną warstwę. Tu musimy po prawej stronie minimum 20 cm zerwać. Tu teraz majster po lewej stronie tam jeszcze ryje kawałek do drogi, do asfaltu, do twardego. Tu będzie taki łącznik, zaraz zobaczymy, jak to majster rozwiązał. Zresztą już większość z Was widziała to na Instagramie. Trójkąty bermudzkie. I teraz już widać ten zarys. Tu będzie krawężnik, tu będzie zamknięcie kostki. Tu będzie krawężnik ósemka na 25 wysoki, metr szeroki, wszystkie są metr szerokie. Zlewamy wykop wodą, zasypujemy podsypką piaskowo-cementową, taką dosyć powiedzmy solidną podsypką piaskowo-cementową. Mógł to być normalnie beton B15 na przykład, bo wszystko co na zewnątrz lepiej niech jest. Aczkolwiek to jest jeszcze w granicy jakby powiedzieć działki, czyli tutaj nie ma wjazdu ciężkiego sprzętu. Wykop robimy pod takie obrzeże zawsze 10 cm więcej. Czy pod krawężniki robimy, czy pod takie ósemki krawężniki robimy, czy pod szóstki, takie które tam z tyłu były wstawiane, teraz też skosik taki tam mały jest. Pod każde obrzeże jest 10 cm większy wykop. Nasypuje się podsypki piaskowo-cementowej, czy tam jakiegoś betonu. Betonu może być mniej, aczkolwiek jeden kij z tego wychodzi. Po prostu betonu nie może być, nie możecie sypać, bo beton zawsze taki jest lepki, twardy i go jak sobie nasypiecie 10 cm, to udeptacie, to jest po prostu ciężko to sklepać. Wstawione, zlane wodą, to nie deszcz, tylko z węża zlane wodą i obsypujemy.
Tutaj obsypać na zewnątrz nie obsypujemy do samej góry, gdyż tu będą ażury po lewej stronie. Musimy sobie zostawić tam z 13 cm od góry. Płyta ażurowa ma 10, ciutkę, żeby było świeżej podsypki, bo jak położycie blisko, blisko będzie stara podsypka, wczorajsza czy przedwczorajsza, to ta płyta po prostu Wam się nie będzie chciała układać. Jeżeli będzie mocno nierówna z sąsiadującą, to ciężko będzie ją dobić. Od wewnątrz możemy wyżej obsypać, bo w środku od wewnątrz w tym trójkącie bermudzkim będzie multikompleks, czyli szósteczka. Prawą stronę powiedzmy mamy przygotowaną. Tu musimy szybko sobie przygotować wszystko na ten przód, cały ten łącznik. Tutaj majstry ustawiają linię, jak to ciąć. Ten sznurek, który teraz ustawiałem, to jest jakby ciągłość linii ogrodzenia, granica działki. Tu wychodzi właśnie przedłużenie linii działki. Tamtą długą sobie majstry sami wyznaczyli po prostu ze względu na to, jak był asfalt skruszony, popękany, po prostu żeby te wszystkie pęknięcia ogarnąć w jednym cięciu, żeby tego dodatkowo nie łamać. Ci, co kładli ażury i tam kładą ażury, to wiedzą, że takie połamane łuki czy coś tam, docinka z tych ażurów, no nie wygląda, osłabia to wszystko, bo płyta ażurowa potrafi pęknąć pod młotkiem, a co dopiero jak jest pocięta, gdzieś tam zmniejszona, osłabiona. Prawą stronę jeszcze majster wyrównał piaskiem, zagęszcza dużą zagęszczarką. Powiedzmy z 2 razy w zupełności wystarczy. Nawet widzę, że taka tarka się robi, że jest twardo, że ten piach po prostu, zagęszczarka zaczyna podskakiwać. I będziemy kłaść ten trójkąt. Tu zobaczcie, listwa nastawna, ona ma metr. Ta listwa nastawna to jest samoróbka, wiele razy to mówiłem, aby ktoś nie wiedział, to jest listwa nastawna samoróbka, to jest kątownik, obcięty nadmiar z góry kątownika, zrobiona fasolka, śrubka włożona i po prostu ten obcięty kawałek zszedł na dół i po prostu jest regulacją. Od chyba 11 cm do 4. Raczej mniej jak 4 nie robimy, a więcej jak 10 też nie robimy. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Tak jak mówiłem, tutaj ustawiony pierwszy sznurek jest na metr, tu będą też rurki. Rurki wstawiamy tak na 5,5, <clears throat> to jest maksymalnie, co jest 5,5, <clears throat> sorry, 5,8 nawet. Tutaj, bo tutaj nie wystawiamy kostki za bardzo na to obrzeża, bo nie ma takiego sensu. 2-3 mm jak zostanie, to jest maks. Po co na wjeździe zostawiacie, wiecie, płyta ażurowa ciutkę wyżej jest niż obrzeże, krawężnik. Później jest kostka znowu ciut wyżej i taki rowek Wam wychodzi niepotrzebny. Taka niecka.
Tutaj szybko, szybko przeskoczyło ze ściągania, po prostu się kamera wyłączyła, bateria się skończyła. I chwilę musiała się podładować i to się po prostu to ściąganie samo nie nagrało. Nasypujemy posypki piaskowo-cementowej, zagęszczamy, grabimy, grabimy po to, żeby po prostu ten film taki gładką powierzchnię zarysować, że jak ściągamy, to po prostu, żeby to się ładnie łączyło. I wychodzi nam taka powierzchnia i układamy. Układamy od najdłuższej, znaczy od najdłuższej, tu w lewo mogliśmy lecieć od tej linii, ale żeby nie mylić, bo podjazd praktycznie jest podobny do tego właśnie trójkąta linią i też wzmocni nam to odwodnienie liniowe. Nie robimy docinek przy odwodnieniu liniowym, nam nie robi się. Robi się zawsze jakąś opaskę, rolkę, tak żeby po prostu ona była osłonięta, to odwodnienie liniowe, bo wtedy przy tym odwodnieniu docinki są słabe, no i samo odwodnienie też jest narażone. Tu zobaczcie, dwie kostki na początku, na końcu, sznurek, odrysowujemy linię i tu też nie robimy docinek z trójkątów do obrzeża. To wygląda koślawo, koślawie i osłabia. Takie małe trójkąciki jak się trafią gdzieś tam co druga, trzecia kostka i to po prostu nie ma żadnej mocy. A to jest przecież wjazd, najazd bezpośredni, prosto z ulicy. I majster sobie wyciągnął wszystkie ścinki obcięte i teraz wkłada normalnie pełnowartościowy multikompleks jako pierwszą rolkę, opaskę. To samo będzie tam z tyłu, widać, bo tam też jest skos. Tam też tak jest skos, bo po prostu tak wyszło, takie są granice działki. I mamy ułożony trójkącik, coś tam przysypane po prostu do zagęszczarki, żeby po prostu nie, jak to się mówi, nie kusić losu. Przy docince, po prostu docinka jak jest w miarę blisko, to po prostu drgania zagęszczarki mogą spowodować, że ten rant po prostu dotknie, będzie tak lekko pukał, drżał i po prostu sobie się wyszczerbi kostka. Jak tam sobie lekko przysypiecie, czy wiecie, że jesteście pewni docinki, to tam nic się nie stanie. I tu lecimy z krawężnikami na zewnątrz. Dookoła, tam lecimy z tamtej strony, od narożnika, bo po prostu tak czy z tej, czy z tamtej nie robi. Byle nie zostawiać, byle nie robić docinek na samych narożnikach. Jak tu będzie śmieciarka wjeżdża, przyjeżdża po śmieci i sobie będzie skracała drogę, to po prostu te narożniki zawsze będzie zahaczać. Tak tu zobaczcie, jest na rogu cały krawężnik, docinka jest dalej wsunięta. Teraz tu sobie majster przymierzył, odrysował, wyciął i z powrotem wrócił. I mamy wstawione. Na zewnątrz sypujemy praktycznie do samej góry, tak żeby nie było miejsca zapadnięcia tego materiału, co tam jest na zewnątrz. Żeby ten beton był, żeby ten krawężnik był betonem wypełniony na zewnątrz. Tam nawet majster blachą na mokro zrobił taki najazd po prostu, żeby to było równo między asfaltem a krawężnikiem. Cała reszta idzie w koryto, minimum 10 cm, to jest beton B15.
Na grubym kruszywie i zagęszczamy. Tu duża zagęszczarka nie jest potrzebna, bo to w zupełności taką zagęszczarką małą to sobie poradzi. Na drugi dzień to jest skała, a na trzeci dzień to już jest podwójna skała. I tu będziemy kończyć ten fyrtel. Czyścimy, tam w międzyczasie majsterek spróbował to zamulić, teraz to spłukujemy. Patrzcie, taka mgiełka zostaje z piasku, teraz majster to spłukuje. Nie możecie takiej mgiełki nawet zostawić na kostce. Jak będzie taki ładny, czysty piasek wypłukany, to macie mniejsze zło, po prostu, że wam się nie pobrudzi. A tak naprawdę to każdy piasek brudzi kostkę, nie zostawia się piasku na kostce. Tak, można powiedzieć, to się używa specjalnych piasków, tak, tam sianych, kolorowych i w ogóle tam płukanych. Można, ale nie każdy po prostu inwestor w to wierzy, bierze czysty, zwykły piasek zamulony od razu, na bieżąco, nic się z tym nie stanie. Po prostu piasek nie może leżeć. Tu zobaczcie, majster sobie z grubsza ściągnął, po prostu, bo nie wiedział, jak dosypać. Możecie też sobie tak zrobić. Macie braki, dosypujecie. Tak tutaj, nasypujemy wyżej niż rurki, zagęszczamy, grabimy po to, żeby taką gładką powierzchnię po lewej stronie została, żeby jak będziecie tam ściągać, po tej właśnie po lewej stronie, tam gdzie jest to gładkie, to po prostu wam ta podsypka z podłatą nie będzie się łączyła, po prostu będzie się ślizgała. Tak jakbyście na folię wysypali podsypkę i próbowali ją zostawić taką 2-milimetrową warstwę. No nie da się, ona będzie się zawsze ściągała, zawsze będzie się zwijała. No, ściągamy łatą po rancie. Tutaj o ładnie ściągamy, tak żeby po prostu nie zostawiać różnych wysokości. I kładziemy. I ażury też kładziemy z tej strony od najdłuższej linii. Tak po prostu, żeby jak najwięcej płyt ażurowych było całych, bo im wiadomo, że cała płyta to jest moc. Jak będą ścinki, to już się robi problem. Tutaj mogliśmy odwrócić jakby tą stronę, jeszcze płytę bokiem, ale to jest za mała taki powierzchnia, misz-masz taki. Tam na zewnątrz majster zrobili docinkę, widzieliście? Docinka jest, znaczy opaskę, a docinka jest w środku, jako drugi rząd dopiero jest docinka, nie przy samym krawężniku. Tu jest ogrodzenie, murek, słupek, znak, także tutaj nie będzie nikt wjeżdżał <clears throat> tędy. Czyli możemy śmiało tak zrobić docinkę. Brzegi zasypujemy podsypką piaskowo-cementową, można betonem jak macie, tak żeby te wszystkie docinki wzmocnić. Spłukujemy tę podsypkę całą, czyścimy, myjemy i idziemy kłaść płyty.
Popadało i to solidnie. Tu już mamy, widać, że wszystko mokre. Taras leży, tu dokończone, tu będzie ten skos, jak sznurek leci. Jeszcze nie jest wstawiony, bo tam jest trochę za daleko. Trzeba go przesunąć w lewo trochę. I ten właśnie cały trójkąt tu będzie kłaść teraz. Tam sobie dwie palety postawimy. Nie będziemy chwytakiem próżniowym robić, bo po prostu z tego nie jest dużo, a jakby to powiedzieć, Tam po prostu Bob nie wiedzie z widłami. Trzeba tylko kawałeczek zrobić dotąd. Tam jest górka, tam jest coś tam jeszcze leży. Żeby to pierdzielnąć, zrobimy to ładnie z
Tutaj musieliśmy chwilę poczekać. Wy też chwilę czekacie, bo to było dawno już pokazywane, a po prostu zabrakło nam materiału. Te płyty nie leżą na półce na magazynie, nie czekają na nas, także musieliśmy chwilkę na nie poczekać. Tu mieliśmy już wykorytowane, przygotowane wcześniej, było lekko teraz poprawione. Nasypuję podsypki piaskowo-cementowej, oczywiście deszczem trochę to postraszyło. Podsypka tak się napiła, była tak po prostu po tej zagęszczarce twarda, zbita, że tym bardziej musimy to zagrabić, bo takie szklista powierzchnia się zaczęła robić i musi być zagrabione po prostu, żeby ta świeża dosypana podsypka ładnie się ułożyła, się sypała i wychodzi wtedy taka gładka powierzchnia. O taka. Jak masz takie lekkie tam szporki, czy to widzicie, to nie robi, bo płyta jest, zobaczcie, akurat w tym przypadku jest bardzo duża. Nie ma to w ogóle znaczenia wpływu. Pierwszy rząd dopasowujemy. Co trzeba podsypać, to trzeba lepiej, mocniej dobić to albo skrobnąć, to wyciągamy. Płyta duża, ciężka, klocek, ale jak przypierdzielicie młotkiem takim dużym, to i tak pęknie. Co 40 cm mijanka, tak żeby nie robić, był pomysł, żeby robić jedna w jedną, ale ze względu tam na te schody, wykusze, słupek, tam jakaś wnęka jest. Jak widzicie, wiecie, taki plasterek docinki, to wszędzie będą takie plasterki. Przy mijance jest raz taka, jest raz taka i także jest duża, mała, duża, mała i to znika. Tutaj po prawej stronie mamy multicomplex, linia gotowa, także gotowy mamy start. Tak jak mówiłem, co 40 cm wyjeżdżamy delikatnie w lewo, kawałek dalej niż potrzebujemy. Za chwilę będziemy widzieć ten sznurek, tą całą granicę, jak to wygląda, bo to trzeba będzie przyciąć. Całą tam od początku, tu aż do nas, aż kawałek za nami, to jest jakieś prawie chyba 15 metrów tam będzie, tak na szybko licząc. Tu majster robi linię od sznurka i tniemy to.
Jakby kto pytał, to jest napędzane hydraulicznie piła. I co? Te 15 metrów, <laughs> powiedzmy moment, bo to prawie 40 minut trwało. To wszystko, całe tu ucięcie. Trzymajcie sobie tak w pochyle piłę, tnijcie jeszcze, wiadomo, to trzeba utrzymać. Ci, co są sztylem na co dzień, to naprawdę nie jest lekka robota. Trzymać taką piłę i no jeszcze, żeby jakoś to wyglądało oczywiście, nie? I wstawiamy do tego obrzeże. Wykopujemy równiutko, tutaj równiutko z cięciem z kostki w pionie na 30 cm, zlewamy wodą, nasypujemy posypki piaskowo-cementowej i wstawiamy obrzeże. Obrzeże ma 20 cm wysokości, mamy zapasu 10 cm, znaczy zapasu, posypki pod obrzeżem. I całą linię mamy włożoną. Tu jeszcze zrobimy porządek. Musimy wywieźć wszystkie palety, wszystkie nasze tam pierdoły śmieci, które przez cały czas budowy tam się po prostu zebrały. Tutaj była częściowo ziemia nawieziona z tego, z korytowania tutaj. Także teraz była wyrównana. I zamulamy to. Robimy takie błocko, rozsypujemy piasek. Tu byśmy mogli chwilę poczekać i to zrobić na sucho. Mogliśmy, nie mogliśmy. Tam wiedziałem, że będziemy to robić na mokro, bo trzeba było też płyty wyczyścić. Woda, piasek, szorowanko i to ładnie działa. Dużo, bardzo dużo schodzi. No i lepiej wchodzi po prostu. Taka woda z błockiem, taka rzadka, po prostu wejdzie w każdą szczelinę i wiemy, mamy pewność, że jest zamulone. Suchy piasek nie zawsze wchodzi, gdzieś tam grubsze kruszywo zalepia się i po prostu zostaje jakby niby zamulone, ale jest tylko z góry po prostu przysypane. I teraz zobaczcie, taką mgiełkę majster teraz spłukuje, bo to już było wstępnie było zamulone, a teraz tą mgiełkę całą spłukuję. Jak zostawicie tą mgiełkę, taką po prostu ciutkę za grubą, to po prostu odbarwi wam kostkę. Będziecie mieli kostkę w kolorze tego Tego, co zostawiliście, tego piasku. Będzie taka żółtawa. A tak mamy czyściutko, ładnie wyczochrane, wyczyszczone. I się przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Po lewej stronie u góry widzicie, jak to wyglądało. Teraz to, co widzicie na podglądzie u góry, to nie było tragedii, bo to był początek. Tu mamy wejście, oddzielona strefa jakby z donicami, wejście ze stopnic, bloki schodowe, tutaj to samo, bloki schodowe. Białe płyty to jest Maxima, kurczę jakaś tam, ta mniejsza Maxima, 80 na 40, to jest z Libetu. Stopnice tak samo są z Libetu. A te białe palisady po lewej stronie to są Impari z Drogbruku. Widzicie po lewej stronie góry, jakie tam były japy i wykopy. Tutaj będą jeszcze schody, zejście doszło. Po prostu nie nagrało się i po prostu tego Wam tutaj nie pokażę. Pokażę Wam później, po prostu taki tam niemy film puszczę. Tu mam po prostu przejście. Tu, gdzie majster schodził, widzieliście takie koślawe było zejście. Tam nie ma zejścia, nie będzie zejścia, nigdy nie będzie przejścia tamtędy. To jest po prostu dojście do ogrodu. I tu mamy miejsce parkingowe i po prostu cały podjazd w całej okazałości. Tak mówiłem, u góry to wygląda tak fajnie, w miarę równo ta działka, tak tam to zastaliśmy, ale później doszły wykopki, tutaj te murki doszły, wiecie, jaki to był Armagedon. I mamy multikompleks, to jest część taka powiedzmy użytkowa do samochodów, a tu jest wejście, taka bardziej reprezentacyjna, z dojściem tutaj do drugiego wejścia, dlatego tu jest tak szeroko. Tu mamy jakby drugi ganek i po lewej stronie jest taras, też z multikompleksu. To jest chyba latte multikompleks. U góry mamy płyty, tak żeby cały tutaj front był z jednego materiału. Tu zobaczcie spadki od garażu do bramy i od ulicy też do bramy. Tu są drzewa po prawej stronie, także to wszystko, całą tą wodę tu z odwodnienia liniowego, które spłynie, te drzewa ładnie wciągną. Z ażurów łącznik między kostką a podjazdem, po prostu ulicą. I tak to wygląda. Tą budowę tak zastaliśmy. Taki lekki, powiedzmy, nieład. I tak ją zostawiliśmy. Okąt, w którym działamy. Fajnie, że byliście. Dzięki za uwagę. Będziemy lecieć już na następną budowę. Zapraszam na następny jakiś tam film, kiedy się pojawi. Pewnie za tydzień. Na razie.